Witam gorąco, witam serdecznie. Beata Dzięcioł, Wróżka Salomea. Adres mojej strony internetowej to www.wroskasalomea.com. Zapraszam na sesję z kartami i z numerologią na najbliższe 20, 30 czy nawet 50 lat. Kto ma życzenie, można się ze mną umówić. Zachęcam. Siostry zakonne są najbardziej oszukanymi kobietami na całej kuli ziemskiej. Siostry zakonne zostały odcięte od prawdziwej kobiecej mocy, która płynie oczywiście z ich łona, z łona kobiety, w którym to łonie rodzi się nowy człowiek, czyli żywy cud kreacji. Oczywiście siostry zakonne przez ostatnie 1000 lat były uczone nienawiści do siebie, umartwiania siebie, odmawiania sobie przyjemności, odmawiania sobie przyjmowania przyjemności wszelakich, co skutkowało ogromną nienawiścią do siebie i zamkniętym sercem na odczuwanie miłości do siebie, a co dopiero do innych. Żeby było ciekawiej, wszystkie te siostry zakonne żyły w gigantycznej zbiorowej hipnozie, sztucznej miłości. Im się tylko zdawało, że kochają innych, jakieś figurki, świętych czy inne żywe jakieś istoty na zewnątrz, jakieś tam wyobrażenia Boga, czy istotę nazwaną Jezusem, której w świecie astralnym jest wiele tysięcy wyobrażeń. A czy taka postać istniała naprawdę? Ja nie wiem. I proszę mnie nie przekonywać, bo mam prawo nie wiedzieć. Czym skutkuje ciągłe służenie innym, ciągła praca na rzecz innych, czy jakiegoś tam wyobrażonego Boga, już nie powiem, że z brodą, ciągłe oglądanie cierpienia innych i zajmowanie się innymi. No czym skutkuje? Zapomnieniem o sobie, brzydnięciem, słabym zdrowiem, nienawiścią do siebie i do ciężkiego życia na ziemi. I tak tęskniły te siostry zakonne przez ostatnie 1000 lat, poślubione jakiemuś tam Bogu, jakiemuś tam Jezusowi. Tęskniły za rajem, za niebem tęskniły, za jakimś zadośćuczynieniem, za biedne, służalcze życie dla Kościoła jako instytucji oraz dla innych ludzi, którym pomagały. Czy na przestrzeni ostatnich 1000 lat ktoś docenił pracę zakonnicy jakiejkolwiek? I co? I gdzie ten raj dla sióstr? Nie ma go. Dlaczego?
Bo jak nie kochasz siebie, to nie masz w sobie miłości prawdziwej, ani do siebie, ani do innych istot. I nie wejdzie wtedy taka osoba do jakiegoś tam nieba, czy w ogóle jakiegoś dobrego miejsca w wysokich wymiarów istnienia, gdzie jest z natury wcieloną miłością. No dobra, to teraz zaczynam i skończę. Trzecie uwolnienie oszukanych sióstr zakonnych od ślubów z Jezusem i od ślubów ubóstwa i nieposiadania niczego i zapominania o sobie. Ja, żywa istota, żyjąca w ciele Beaty Aleksandry Salomei Dzięcioł, uwalniam samą siebie oraz wszystkie chętne siostry zakonne żyjące na terenie Polski i Europy przez ostatnie 1000 lat od składania ślubów wierności i oddania postaci Jezusa. Zrywam te śluby bezpowrotnie. I tak się stało i tak jest. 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 Ja, żywa istota, żyjąca w ciele Beaty Aleksandry Salomei Dzięcioł, uwalniam samą siebie i wszystkie chętne siostry zakonne od ślubów wyrzekania się posiadania dóbr materialnych, bogactwa, złota, drogocennych kamieni, domów i wygód życia materialnego i oddawania tego wszystkiego Kościołowi, pseudoautorytetom kościelnym i naukowym. Zrywam teraz te wszystkie śluby. Zrywam wszystkie śluby ubóstwa bezpowrotnie. Zrywam wszystkie śluby wyrzekania, posiadania bogactwa, domów bezpowrotnie. Zrywam wszystkie śluby posłuszeństwa wobec jakichkolwiek Jezusów, papieży, biskupów, rabinów, księży, buddystów czy wielbiących Mahometa bezpowrotnie. I tak się stało i tak jest. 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 A mówiłam to ja, wieczna żywa istota, żyjąca w ciele Beaty Aleksandry Salomei Dzięcioł. Dziękuję.